W jaki sposób sobie radzić z odrzuceniem przez klienta, zamienić jakby takie porażki w możliwości? No często jest tak, że klient albo odwleka z decyzją, albo nie chce się spotkać, albo po prostu jak to poprowadzić, żeby jednak ta porażka stała się na jakimś poziomie wygraną.
No, wiesz co, przede wszystkim trzeba zmienić myślenie. W sprzedaży nie ma czegoś takiego jak porażka, jest tylko, wszystko jest sukcesem. Tak naprawdę te takie, nazwijmy to porażki, one nas więcej uczą niż te, powiedzmy, sytuacje, które uznajemy często za sukces. Więc tak naprawdę zawsze mogę sobie zadać pytanie, czego mnie ta sytuacja uczy o mnie, o świecie, o życiu, o klientach. Być może ja żyję jakimiś złudzeniami i wydaje mi się, że jakoś tam powinno być, a jest inaczej, oszukuję się, nie? Więc to jest jakby prawda, jak to mówią, że prawda was wyzwoli, nie? Ale na początku zaboli. Więc prawda cię na początku zaboli, ale później ci da, jeżeli dobrze do tego podejdziesz, da ci feedback, bo dostajesz feedback od rzeczywistości, że jakieś zasady, którymi się posługujesz, są nieskuteczne, nie? Że ty masz jakieś oczekiwania i tak dalej, że tobie się wydaje, że powinno być tak, a jest inaczej. Także sprzedaż to jest w ogóle najpiękniejsze, co może się wydarzyć, ponieważ masz taki feedback od rzeczywistości, gdzie on jest też mocno, powiedzmy sobie, mierzalny, nie?